No cóż, najprościej mówiąc, moglibyśmy to sformułować, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu dobra, druga słaba, natomiast y, rozbudowując tą wypowiedź, to myślę, że w pierwszej połowie dobrze broniliśmy, potrafiliśmy się momentami utrzymać dłużej przy piłce i stwarzaliśmy sobie sytuacje, z których dwie zamieniliśmy na, na bramkę. Wynik mieliśmy do przerwy bardzo, bardzo dobry. Wiedzieliśmy, że, że Arka przy swojej publice na pewno się na nas rzuci w drugiej połowie i tak też było. Słabo zaczęliśmy drugą połowę. Pierwsze piętnaście minut Arka miała swoje sytuacje i myślę, że jakby je wykorzystała, mecz mógłby być inny. Natomiast ich nie wykorzystała i, i nam zdecydowanie w tej drugiej połowie brakowało trzymania się przy piłce, natomiast to nie wynikało z tego, że my jakoś zaczęliśmy grać wyjątkowo słabiej, tylko też musimy mieć świadomość tego, że przyjechaliśmy na boisko bardzo dobrego zespołu, który zwłaszcza przed swoją publiką jest bardzo mocny i to, że nas zepchnęli do głębokiej, niskiej defensywy, wynika też z jakości, z jakości Arki Gdynia. My w tej niskiej defensywie też potrafimy się odnaleźć, mamy bardzo dobrego bramkarza, potrafimy być jako zespół bardzo zdeterminowani, wszyscy potrafią bronić i, i poświęcać się na boisku. Udało nam się zachować czyste konto i wygrywamy mecz dwa zero.
No właśnie, dwa mecze wyjazdowe i komplet punktów. Czy w ogóle takie założenia mieliście przed startem tego sezonu?
No to ciężko w tej lidze mieć jakieś założenia. Myślę, że tu każdy mecz, jak w, <laughs> chyba w żadnej innej lidze, można wygrać i, i przegrać. Tutaj myślę, że nie ma co mówić o, o, o założeniach, nie ma co mówić o jakichś dalszych, dalszych planach, bo dopiero mamy dwie kolejki za sobą. Natomiast no, początek dla nas pod względem punktowym i przede wszystkim jest, jest rzeczywiście bardzo dobry.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
My do każdego meczu chcemy podejść, że gramy o trzy punkty. Tak samo czy gramy w Gdyni albo jakimkolwiek innym zespołem. Także myślę, że przed meczem mieliśmy czystą głowę i przyszliśmy tutaj oczywiście zagrać jak najlepiej i w najlepszym przypadku po trzy punkty.
To zwycięstwo w pierwszej połowie praktycznie stworzyliście sobie dwubramkową przewagę i potem już w drugiej połowie nieco się cofnęliście, więc Arka miała szansę. Tutaj trener mówi właśnie o tym, że ta druga połowa nieco słabsza w waszym wykonaniu, no ale udało się dowieść do końca korzystny rezultat.
Tak, oczywiście to najważniejsze, ten rezultat dowieść do końca. I oczywiście, że wiemy i o tym, już drugi mecz w rzędzie właśnie wygrywamy pierwszą połowę i potem druga połowa jest trochę, trochę inna jak ta pierwsza. Ale myślę, że my o tym wiemy i chcemy na tym, pra- po, chcemy na tym pracować i myślę, że i od tego pierwszego meczu już tam był jakiś postęp, także oczywiście jeszcze, jeszcze dużo pracy przed nami, ale myślę, że defensywa dzisiaj funkcjonowała solidnie a cieszymy się, że na zero z tyłu oczywiście.
Dziękujemy, gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Co tu powiedzieć, no. <laughs> Sami widzieliśmy. Pierwsza połowa zbyt wiele błędów. No, dla mnie takim kluczowym momentem było mm, rzut karny yy, dla Chrobrego i, i tutaj nie wyglądało to dobrze. dwa zero zaliczki przez przeciwnika. Druga połowa już pod nasze dyktando, no ale cóż, w sytuacji multum nic nie strzelamy i w sumie tracimy punkt.
No właśnie, drugie spotkanie w Gdyni, na razie tylko jeden punkt na koncie. Trzeba będzie to odrabiać zarówno w Olsztynie, jak i w środę już w kolejnym spotkaniu w Gdyni, no, z trudnym przeciwnikiem, jakim jest Widzew.
Na pewno, na pewno. To jest początek ligi. Nie tak zakładaliśmy sobie, że zacznie się ta liga, ale cóż, no, głowy do góry i, i do roboty.
W takim razie życzymy no, owocnej teraz pracy przez ten tydzień i zdobycia pierwszego kompletu punktów już w Olsztynie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dwa karne.